Cześć, tu Michał Kędzierski, witam Cię bardzo serdecznie na kanale Akademia Wychowania. Dzisiaj opowiem Ci parę słów na temat treningu czystości. Powiem Ci, w jaki sposób rozpoznać, czy Twoje dziecko jest już gotowe, żeby właśnie przez taki trening przejść. Musisz wiedzieć, że chyba najważniejszym takim czynnikiem, który warunkuje, czy Twojemu smykowi uda się szybko i sprawnie odnieść sukces w tym temacie, jest to, czy uda Ci się wyłapać odpowiedni moment, kiedy właśnie taki trening należy rozpocząć. Wielu rodziców robi to zbyt szybko i efekt jest taki, że odnoszą skutek odwrotny od zamierzonego, że ich dziecko jedynie się zraża, że jeszcze nie jest gotowe w sensie zarówno psychicznym, jak i fizycznym, żeby taki trening podjąć. To się nie udaje, cała sprawa później się przeciąga tak naprawdę w nieskończoność i robi się strasznie trudna, strasznie skomplikowana. A ci sami rodzice, gdyby trochę wytrzymali, gdyby trochę jeszcze poczekali, to prawdopodobnie udałoby im się przeprowadzić to swoje dziecko przez trening czystości całkowicie bezproblemowo. No i oczywiście można przesadzić też w drugą stronę. Można zwlekać zbyt długo z nauczeniem dziecka właśnie tego, jak załatwiać swoje potrzeby fizjologiczne gdzieś tam na nocnik czy do toalety. I to również <laughs> rodzi całą masę kłopotów, bo na przykład trudno jest posłać tak do przedszkola dziecko, które nie jest po właśnie pozytywnym przejściu treningu czystości. Musisz wiedzieć, że każde dziecko, które do przedszkola idzie, powinno już mieć tą umiejętność dawno opanowaną. Dobrze, jak więc rozpoznać, że dziecko jest gotowe na przejście tego treningu czystości? Jakie są symptomy, które na to wskazują? Od razu uprzedzę Cię, że to nie jest tak, że dziecko musi wykazać wszystkie te symptomy, tak, ale jeżeli gdzieś tam któreś z nich już przejawia, no to jest niewątpliwie sygnał do tego, że możesz się już zacząć zastanawiać nad tym, czy właśnie nie rozpocząć tego treningu. Dziecko samodzielnie, stabilnie siedzi. Kiedy Ty je ubierasz czy też rozbierasz, to próbuje Ci przy tym pomagać. Potrafi wykonywać już jakieś proste polecenia. Coraz rzadziej sika, to znaczy w momencie, kiedy Ty przewijasz dziecko, to coraz częściej obserwujesz, że pieluszka jest sucha. Albo kiedy po prostu sprawdzasz, czy jest sucha, no to właśnie coraz częściej okazuje się, że tak właśnie jest. Przyjdzie taki moment, że dziecko będzie robić siku rzadziej niż raz na powiedzmy 2 godziny i to już jest taki niewątpliwy sygnał, że zaczyna ono po prostu mieć coraz większą kontrolę nad tymi swoimi czynnościami fizjologicznymi. Bardzo ważnym symptomem świadczącym o tym, że Twoje dziecko jest już gotowe do tego, żeby rozpocząć trening czystości, jest to, że zaczyna sygnalizować Ci potrzebę skorzystania z toalety. Zaczyna Ci o tym po prostu mówić, bądź przekazywać tą informację w jakiś inny, Niewerbalny sposób. Na samym początku musisz się do tego przygotować, będzie ono właśnie sygnalizowała taką potrzebę dopiero po fakcie. To jest absolutnie normalna sprawa, na początku będzie to tak właśnie wyglądało i bierz to za dobrą monetę. Tak dziecko dopiero się tego uczy, ale jest już z jego strony taka chęć, żeby właśnie o tym powiedzieć, żeby to zasygnalizować. To bardzo dobrze, znaczy to, że zmierzacie w dobrym kierunku. Weź też pod uwagę to, że na samym początku dzieci tak naprawdę uczą się być czyste, a dopiero potem suche. Czyli mówiąc jeszcze innymi słowy, na samym początku dziecko uczy się kontrolować swoje jelita, a dopiero potem swój pęcherz. Wynika to z tego, że po prostu, no właśnie, kiedy na rzeczy jest dwójeczka, to znacznie łatwiej jest to dziecko zarówno wyczuć, jak i powstrzymać, a także związane to jest z tym, że po prostu w takiej kolejności dojrzewa układ nerwowy, tak, że na początku właśnie dziecko w większości przypadków uczy się kontrolować jelita, a dopiero potem pęcherz, więc na to też musisz być gotowa, czy też gotowy. Kolejnym jakby też tutaj etapem rozwoju jest to, że no właśnie, na początku dziecko uczy się kontrolowania tych swoich czynności fizjologicznych w ciągu dnia, a dopiero potem w nocy. Więc na samym początku, kiedy rozpoczniesz trening czystości, to będzie tak naprawdę tak zwany trening dzienny i zadaniem Twoim, <laughs> zadaniem dziecka będzie opanowanie właśnie tego w ciągu dnia, a dopiero potem, jak już z sukcesem uda się zapanować nad jednym i drugim w ciągu dnia, rozpocznie się nauka polegająca na tym, żeby dziecko po prostu szło spać bez pampersa. Na samym początku tak nie próbuj nauczyć dziecka jednocześnie, żeby biegało bez pampersa w ciągu dnia i w nocy, tak? Bo to się wtedy nie uda albo będzie po prostu dużo trudniejsze. Na początku przeprowadzasz trening czystości w ciągu dnia, a na noc zakładasz jeszcze pampersa i dopiero jak w ciągu dnia już wszystko uda się opanować, to dopiero wtedy rezygnujesz z pampersa w ciągu nocy. Co jeszcze? Dziecko pokazuje Ci, daje Ci jakiś znak, że ma pełną bądź też mokrą pieluchę i krótko mówiąc domaga się tego, żeby zostało przewinięte. Dalej, dziecko staje się coraz bardziej zainteresowane tym, czym właściwie jest toaleta, do czego ona służy, ma swoje własne określenia na mocz oraz kał oraz kiedy sika, to zaczyna opróżniać cały pęcherz, a nie jedynie popuszczać niewielkie ilości moczu. Jeżeli podoba Ci się wiedza, którą przekazuję Ci tutaj na moim kanale, to mam dla Ciebie niespodziankę, a właściwie trzy niespodzianki. Co to za niespodzianki? Już tłumaczę. Po pierwsze, zapraszam Cię bardzo gorąco do tego, żeby pobrać całkowicie za darmo fragment mojej najnowszej książki Akademia Wychowania. Po drugie, Chciałem dzisiaj właśnie umożliwić Ci dostęp do 3 dni spośród 90 mojego kursu wychowania dziecka przez internet. Pełna wersja tego kursu to z jednej strony wiedza o tym, w jaki sposób rozwiązywać wszelakie problemy wychowawcze, a z drugiej strony jest tam wiedza, dzięki której będziesz wiedzieć, w jaki sposób stymulować rozwój swojego malucha, tak żeby z jednej strony właśnie czuł się wśród ludzi jak ryba w wodzie, żeby potrafił nawiązywać i utrzymywać przyjaźnie, żeby świetnie radził sobie z nauką, żeby generalnie właśnie wyrósł na osobę, która będzie szła przez życie z uśmiechem. I wreszcie po trzecie, chciałem Cię zaprosić do wzięcia udziału w cyklu całkowicie darmowych webinarów, czyli takich szkoleń przez internet, na których ja tłumaczę, jakie są najskuteczniejsze współczesne metody wychowawcze, jakie metody wychowawcze szczególnie gorąco psychologowie polecają rodzicom. Jeżeli chcesz odebrać te 3 całkowicie darmowe niespodzianki, kliknij teraz w link, który znajduje się w pierwszym przypiętym na dole pod tym filmem komentarzu. Wypełnij formularz, który się tam znajduje i ja wyślę właśnie Tobie dane dostępowe, dzięki którym będziesz w stanie odebrać te materiały na Twój adres e-mail. Jeżeli jeszcze tego nie robisz, to koniecznie subskrybuj mój kanał na YouTube. Wtedy będziesz mieć pewność, że będziesz na bieżąco właśnie ze wszystkimi materiałami, które ja tutaj publikuję. Dziękuję Ci za wysłuchanie mnie dzisiaj. Pamiętaj o tym, żeby koniecznie wypełnić formularz, który znajduje się pod tym materiałem. My słyszymy się już niedługo. Do zobaczenia. Cześć!